Więc dzisiaj właśnie sprawdzamy takiego Golfa 6. Jest wystawiony za 3990 euro. Lakier i na razie jest wszystko w oryginale. Będziemy starali się ewentualnie wynegocjować cenę od dołu. Autko naprawdę ok. Porządne czyszczenie by się przydało, ale te drzwi nie były demontowane.
MultiVAG Auto. Bezpieczny zakup zaczyna się od sprawdzenia. Zaufaj ekspertom. Kup pewne auto z Niemiec.
Witam Was bardzo serdecznie z trasy. Jedziemy właśnie spontanicznie w piątek wieczór, a w zasadzie późniejsze popołudnie na Norymbergę albo do Norymbergi. Zobaczyć Golfa 6 z 2011 roku. Bardzo dużo mamy zapytań o tanie samochody i zazwyczaj odpowiadam, że da się takie samochody znaleźć, ale jest to trudniejsze. Dlaczego? Dlatego, że większość tych samochodów jest traktowana już też w kiepski sposób ze względu między innymi właśnie na to, że jakakolwiek naprawa kosztuje dużą wartość tego pojazdu. Dlatego szukanie samochodu powiedzmy w kwocie 3-4 tysięcy euro jest dużo trudniejsze niż szukanie dużo młodszych samochodów w wyższych kwotach. Więc nasza praca oczywiście powoduje, że musimy sprawdzić więcej ogłoszeń, musimy sobie wyfiltrować też te ogłoszenia, bo bardzo często w przypadku takich samochodów mamy do czynienia z ludźmi, którzy mają je bardzo krótko, którzy nie do końca wiedzą nawet, w jakim są te samochody stanie i często też sprzedają je na przykład w momencie, kiedy to auto nie przejdzie w Niemczech przeglądu technicznego. Także to musimy też zawsze wziąć pod uwagę, sprawdzając taki samochód. Więc dzisiaj właśnie sprawdzamy takiego Golfa 6. Jest wystawiony za 3990 euro z 2011 roku samochód z przebiegiem 230 tysięcy. Jest to skrzynia biegów manualna, silnik 1.6 diesel 105 koni. Ogólnie samochód według sprzedawcy jest bez rdzy, jest bardzo zadbany od spodu i technicznie. No więc jedziemy to zweryfikować, bo faktycznie na zdjęciach wygląda bardzo dobrze. No ale już kilka samochodów dla tego klienta obejrzeliśmy i niestety większość z nich, albo do tej pory wszystkie, w granicach tych kwot 3-4 tysiące euro wyglądały zupełnie inaczej niż na zdjęciach. Dlatego jestem ciekaw, mam nadzieję, że dzisiaj będzie właśnie inaczej, że ten piątek dla naszego klienta będzie udany i wrócimy z samochodem dla niego, a także przenosimy się na miejsce.
Auf sonst irgendwas. Hat einen kleinen Flecken hinten auf der Rückbank, den hast du ja schon in die Bilder gesehen.
Und fahren tut er, wie gesagt, wie geleckt. Ansonsten die üblichen Gebrauchsspuren. Unfallfrei.
Kann ich das kurz messen?
Aber klar können wir alles messen.
Jesteśmy już przy samochodzie. Fotele nie wyglądają tragicznie, można by je oczywiście wyprać. Środek wygląda też całkiem ok, jak na pierwszy rzut oka. Nie jest najczystszy, ale tutaj jakby tego nie oczekujemy. Szyba była wymieniana, jest nowa szyba założona z 2023 roku.
Was ist das für ein Gerät, wenn ich
Das ist
Dichte oder was?
Tutaj mamy plamę, ale to zostaliśmy o tym poinformowani i to też było widać na zdjęciach. Natomiast tak, tapicerka jest tutaj niezniszczona, podsufitka całkiem ok. Tutaj też nic się nie odkleja. Nie widać też na tą chwilę rdzy. Zobaczmy sobie tutaj. Jest też całkiem ok.
Ja, natürlich, ihr seid im
Tutaj są jakieś rysy, ale to też mówił nam sprzedający o tym. Natomiast dla nas ważniejsze jest tak, czy to auto nie jest lakierowane
Unterschätzt mit der ewigen Kupplung.
i faktycznie, czy nie ma jakichkolwiek ognisk rdzy.
Ja. Das tut man wie und nicht fahren.
Zobaczmy sobie tutaj.
Ich habe jetzt einen Automatik gekauft, der steht. Ach, da. Mercedes, der CLS, ja.
Tu też jest mała rysa, wiadomo.
Ja.
Bagażnik duży, wiadomo. Tutaj mamy jakieś zabrudzenia. Kompresor.
Muss man sagen.
Oryginalny, nieoryginalny, podnośnik, jakieś gumy, nasadka.
Ei, ei, ei.
Tutaj mamy naklejeczkę z kolorem, z tym wszystkim. Tutaj mamy małe uszkodzenie zderzaka. I tutaj jest przytarcie.
Kann ich wirklich nichts dazu sagen. Würde Ihnen sagen, wenn ich wüsste.
Wgniotka.
Ich habe sowieso in die Kleinanzeigen reingeschrieben, wie es so viel fahre, nach bestem Wissen und Gewissen.
Ale faktycznie porządne czyszczenie by się przydało, ale te drzwi nie były demontowane. To jest ogólnie jasna tapicerka. Tutaj był w sumie uchwyt na napoje. Ktoś też czyścił kiedyś tą tapicerkę już, bo jest trochę taka zmechacona, ale można by ją wymyć.
Sie sind der Fachmann.
Tutaj mamy małe dziurki od papierosów. Uszkodzenie mieszka, ale nieduże. Okej, zaraz sobie to przejrzymy. Też te dokumenty są tutaj. Bartko nam tutaj mierzy lakier i na razie jest wszystko w oryginale. A my sobie zerkniemy pod maskę, jak to tutaj wygląda. Ogólnie mamy tutaj troszeczkę zapocone. Widzicie? Ale to w przypadku pokrywy zaworów jest dosyć częste. Chyba że leci nam gdzieś tutaj z układu wtryskowego. Też może tak oczywiście być. Ale tego sobie tutaj nie jesteśmy w stanie zweryfikować. Jedyne nie, turbo jest wszystko suchutkie. Tutaj raczej nie widać. Jest w oryginalnym lakierze. Nie wiem, czy to już Wam powiedziałem. Był niedawno robiony Kundendienst, czyli przegląd. Natomiast ciekawi mnie też tutaj, że jest to tak, zobaczcie, brudne z oleju, to znaczy, że trzeba czasami ten olej prawdopodobnie dolewać. I być może nawet częściej niż nam się wydaje. To też mi się tutaj trochę ogólnie nie podoba. A zaraz sobie to obejrzymy. Ogólnie elementy nie były demontowane, są w oryginalnym lakierze, więc to jest tutaj wszystko ok. Liczne jakieś tam zadrapania i stoi na szkle akurat trochę słabo. No ale tak to jest w dużych miastach. Od dołu autko naprawdę ok. Więc tutaj też nie można za dużo zarzucić. Dobrze, że może nawet nie ma szyberdachu. Więc zobaczymy sobie go zaraz, jak działają wszystkie funkcje. I odpalimy sobie go zaraz, tak? Niestety jest kwestia taka, że pod tym deklikiem to, co mi się nie podobało, to najprawdopodobniej właśnie jest fragmenty prowadnicy od pompy oleju, od łańcucha. I to jest bardzo znana usterka w tych motorach. I jak tam się to faktycznie uszkodzi całkowicie, to tracimy smarowanie tego motoru. I trochę mnie to martwi. Oczywiście nie jest to potwierdzona diagnoza, bo my tutaj nie jesteśmy w stanie takiej diagnozy wykonać, ale niestety są takie ślady, których nie powinno być. Przed chwilą Wam pokazywałem właśnie ten deklik. Przejrzałem sobie te elementy, wyczyściłem sobie te elementy. Są to pomarańczowe, plastikowe elementy prowadnicy. I faktycznie mega mi się to nie podoba.
Kann ich im Moment nicht sagen, wir sind gerade bei der Vorführung.
I sytuacja jest taka, że faktycznie nie wiemy teraz, co zrobić.
Können Sie mich vielleicht in einer halben Stunde, halber Stunde nochmal anrufen?
Skontaktujemy się z naszym klientem, będziemy starali się ewentualnie wynegocjować cenę i faktycznie będziemy
Ja, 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 gut. Oder morgen früh, wie es Ihnen lieber ist.
Będziemy się decydować na to auto albo i nie. Jeżeli to się uda nam na przykład zrzucić z ceny i przeanalizujemy, że warto to zrobić, to klient sam zadecyduje. Jeżeli nie, to po prostu zrezygnujemy. Sprawdzamy sobie jeszcze też błędy OBD. No i analizujemy cały czas zakup tego samochodu z klientem, ze względu też na to właśnie, że takie rzeczy się często zdarzają. Właśnie takie auta często zjeżdżają do Polski, tylko klienci nie mają świadomości o tym, że faktycznie wtedy z takim silnikiem jest coś do zrobienia. Więc my tutaj sprawdzamy to możliwie jak najlepiej i właśnie staramy się klienta o tym poinformować. Tu zobaczcie, jeszcze takie coś jest. A więc to jest ta kwestia, że faktycznie nie wiem, czy będziemy chcieli ten samochód brać. Bo z drugiej strony ciężko jest znaleźć już teraz Golfa w oryginalnym lakierze, bez rdzy z tego rocznika, powiedzmy w podobnym budżecie od tam drugiego, trzeciego właściciela. I technicznie też jest całkiem spoko. Mówiąc tutaj o zawieszeniu i o tych funkcjach wszystkie, nie ma żadnych jakby usterek, które by odrzucały. Natomiast problem jest właśnie z tym motorem i tego się obawiamy. To nam trochę przedłużyło te oględziny. Odpuściliśmy ten samochód i myślę, że bardzo dobrze. Ze względu chociażby właśnie na to, że kupujący prawdopodobnie wiedział, co sprzedaje i mimo że udało nam się obniżyć z ceny początkowej 4000 euro, czyli powiedzmy jakieś 16 tysięcy złotych, udało nam się obniżyć na 2,5 tysiąca złotych, więc stosunkowo dużo. To zyskaliśmy powiedzmy, nawet jeżeli byśmy wcześniej mogli ten samochód kupić za 3,5, to zyskaliśmy 1000 euro na naprawę tego silnika. Naprawę. Tak naprawdę no nie wiadomo, co by tam do końca wyszło po otwarciu tego jeszcze. Pamiętajcie, że kupując zawsze samochód za 3000 euro, to jest pewnego rodzaju tykająca bomba. Zresztą każdy samochód może być tykającą bombą. I tutaj zdecydowaliśmy się właśnie odpuścić mimo tej dużej negocjacji, ze względu na to, że nasz klient faktycznie uważa, że znajdziemy coś lepszego i my myślimy chyba, że też faktycznie. I nie chce się od razu bawić w to, żeby faktycznie teraz odstawiać od razu ten samochód do warsztatu i czekać powiedzmy kilka tygodni. Chciałby coś, czym mógłby już od razu jeździć. Także nie kupiliśmy dzisiaj tego samochodu. Dla Was taki przypadek typowy z Niemiec. Właściciel był Niemcem, był naprawdę miły i być może sam nie do końca wiedział o tym wszystkim. Natomiast spuścił 1500 euro z ceny, więc może akurat wiedział. Nie wiemy tego, nie dowiemy się. Gdyby wyczyścił ten dekiel i byśmy tego nie zauważyli, Mogłoby być tak, że my albo ktoś następny by to od razu kupił, bo by tego w życiu nie zweryfikował, ale może być też tak, że nawet po wyczyszczeniu, przy przejechaniu kilka kilometrów te rzeczy by się znów tam pojawiły i byłyby widoczne. Także tego sobie już teraz no, możemy sobie tylko dopowiadać i zastanawiać się. Natomiast pamiętajcie, bezpieczny zakup zaczyna się od sprawdzenia. Jeżeli szukacie samochodów, odezwijcie się do nas. My te samochody dla Was sprawdzamy, tak jak właśnie sprawdzamy dla naszego dzisiaj klienta i szukamy taniego samochodu do 3000 euro, 3,5 powiedzmy maksymalnie w dieslu, najlepiej kombi, więc jest to wyzwanie swego rodzaju, ale oglądajcie następne odcinki, na pewno będzie jeszcze jakiś odcinek z tego tematu właśnie tańszego samochodu i zobaczymy, czy uda nam się taki samochód kupić. Także zostańcie z nami, dajcie łapkę w górę, skomentujcie, czy ten materiał Wam się podoba. I cóż, do zobaczenia w następnym odcinku. Szerokości.
MultiVAG Auto. Bezpieczny zakup zaczyna się od sprawdzenia. Zasubskrybuj nasz kanał już dziś, aby być na bieżąco. Odwiedź nasze profile w social mediach, zostaw łapkę w górę i bądź częścią naszej motoryzacyjnej społeczności.